Cześć, witajcie na kanale Polski Kolekcjoner. Dzisiaj znowu parę informacji. Mm, a może jedna, nie parę, jedna, mm, taka konkretna. Będzie nowa seria o monetach. Moneta będzie się nazywała Jak zmieniał się, zmieniała, na przykład grosz. I będę pokazywał po kolei. No, ale monety będą pokazywane od drugiej R P do jakiegoś okresu, który wybiorę. No i tak. Mm. Odcinek z tej serii pojawi się dopiero może za dwa tygodnie, ale już ją teraz zapowiadam, żeby było na to czekać. No i tak. Nie, w tej serii nie będzie tam starszych monet niż druga R P, więc jak ktoś się interesuje y, starszymi monetami, na przykład Księstwa Warszawskiego lub zaborem, to nie znajdzie raczej nic dla siebie. Chyba że w swojej kolekcji będę posiadał jakąś monetę starszą, to ją dam do zaprezentowania, ale to mogą być y, rzadkie sytuacje. Dajcie znać w komentarzu, czy podoba Wam się ta seria i cześć.